Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikolaj Tajwolka oraz dzisiaj w studiu mamy przyjemność gościć Kubę Abramka. Więc tak, na samym początku opowiedz nam, jak się nazywasz, z której klasy jesteś oraz czym się zajmujesz.
Witam, nazywam się Kuba Abramek, chodzę do klasy pierwszej B w pierwszym liceum ogólnokształcącym oraz moją pasją jest kolarstwo szosowe.
Okej, rozumiem. To tak, na samym początku możesz nam powiedzieć, dlaczego wybrałeś akurat kolarstwo, a nie na przykład piłkę nożną albo siatkówkę.
Przez całe swoje życie e, uprawiałem wiele sportów drużynowych, czy to indywidualnych, między innymi piłkę nożną, siatkówkę oraz pływanie. Ale jednak też dzięki sprawie dziadka, który całe życie e, między innymi zachęcał mnie do tego kolarstwa, finalnie e, zostałem kolarzem, z czego jestem bardzo zadowolony.
Okej, a czy od początku wiedziałeś, że kolarstwo ma w sobie to, to przysłowiowe coś i akurat kolarstwo to będzie twoim takim hobby?
Tak, już od pierwszych treningów wiedziałem, że ten sport jest całkowicie inny od e, innych sportów i że zostanie ze mną na długie lata.
Okej, a w jakim klubie trenujesz?
Trenuję w klubie Sobótki Deichmann S K S M Mat Sobótka. E, Jest to klub, e, który prowadzi były e, profesjonalny kolarz Bartosz Huzarski, który również pochodzi z Sobótki.
Okej, rozumiem. No to widzę właśnie, że Sobótka, czyli miejscowość, która jest jednak trochę oddalona od Wałbrzycha. To jak wyglądają te treningi?
Treningi zazwyczaj robię indywidualnie, choć zdarzają się również z przyjaciółmi, ale e, dzięki ścisłej komunikacji z trenerem cały czas dostaję na bieżąco plany treningowe, co mam robić danego dnia.
Okej, a ile razy w tygodniu masz treni- te treningi oraz ile trwają?
To zależy od tego, co akurat potrzebujemy, ponieważ można to podzielić na trzy takie fazy. Jest faza przygotowawcza, jest faza startowa oraz roztrenowania. W fa- taki przykład dam, w fazie przygotowawczej, wtedy kiedy się przygotowujemy do tego sezonu startowego, żeby osiągać jak najlepsze wyniki, trenuję średnio trzy, po trzy cztery godziny w tygodniu, sześć razy w tygodniu.
Okej, a jak wyglądają właśnie te treningi w zimę? E, Czy skupiasz się tylko na kolarstwie, czy może jednak masz też jakieś inne aktywności fizyczne, typu na przykład jakieś bieganie, czy może siłownia?
Nie, jako osoby w tak młodym wieku musimy cały czas zadbać o odpowiedni e, ogólnorozwój całego naszego organizmu i w zimę głównie stawiamy na tak zwany ogólnorozwój, e, czyli takie, e, czyli siłownie, różne marszobiegi oraz takie zajęcia na hali typu takie, jakie mamy na W F-ie w szkole.
Okej, więc możesz nam powiedzieć, jak wygląda właśnie u ciebie sprawa z nauką, ponieważ jednak no kolarstwo to jest taki jednak sport, gdzie musisz być często poza domem.
Właśnie bardzo się tego obawiałem, przychodząc do tej szkoły, ponieważ zdawałem sobie sprawę, jaki jest wysoki poziom w naszej szkole, czyli liceum ogólno, e, pierwszym liceum ogólnokształcącym, ale jednak jestem bardzo zadowolony z tego, ponieważ nauczyciele są bardzo wyrozumiali e, przy, dla mojej pasji oraz bardzo mi w tym pomagają.
Okej, a jak wygląda właśnie reakcja twojego otoczenia, że trenujesz taki, a nie inny sport?
Moi rodzice są bardzo z tego dumni, że jestem taki sumienny i wytrwały w dążeniu do swojego celu. Również moi koledzy i koleżanki bardzo mnie w tym wspierają i pomagają mi w dążeniu do moich celów w przyszłości.
Okej. A jak z osiągnięciami? Czy masz jakieś osiągnięcia i ogólnie możesz tak, możesz nam powiedzieć właśnie osiągnięcie, z którego najbardziej jesteś zadowolony?
Najbardziej dumny jestem z zdobycia drugiego wicemistrzostwa Polski w szosowym kolarstwie górskim w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale tak bardziej z aktualnych spraw jestem bar- bardzo dumny z wygrania etapu na etapówce, która odbyła się w okolicach Kalisza. Jestem bardzo również dumny, że zostałem powołany przez trenera kadry Macieja Stanowicza do kadry, kadry narodowej na wyścig do Belgii. Oraz, jest, oraz udało nam się zdobyć mi i mojemu koledze z drużyny Szymonowi, Szymonowi Wronie czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski w jeździe parami na czas.
Okej, okej, rozumiem. A jak z autorytetem? Czy masz może jakiś kolarski autorytet? Jakaś może osoba, której, do której właśnie chciałbyś się upodobnić może?
Tak, moim kolarskim autorytetem jest Słoweniec Tadej Pogačar. Myślę, że jest to jeden z najlepszych zawodników w tym momencie na świecie. Jego styl jazdy oraz jego charakterystyka bardzo mi się podoba i chciałbym zostać kiedyś tak dobrym kolarzem jak on.
Okej, a jak z przyszłością? Czy wiążesz właśnie może swoją przyszłość e, z tym, z tym sportem, czy może jednak teraz ta kolarstwo to jest taka, można powiedzieć, przygoda, która już jednak trochę dosyć trwa, ale w przyszłości może chcesz być kimś innym, czy jak to właśnie u ciebie wygląda?
Nie, mam nadzieję, że moja przyszłość będzie powiązana jednak z tym kolarstwem, ale jednak mam też również takie plany B, jakby mi nie wyszło właśnie z tym sportem przez jakąś przykładowo nagłą kontuzję czy tym podobne, ale jednak moim marzeniem jest zostać zawodowym kolarzem.
Okej, rozumiem. To dziękuję bardzo za wywiad oraz do widzenia.
Dziękuję bardzo.